Dobra, no więc słuchajcie, to jest koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku i ten filmik, który teraz oglądacie, to, to jest taki bonusowy filmik, ale tak właściwie to nie za bardzo bonusowy, ponieważ co roku nagrywam taki filmik, właśnie takie podsumowanie, co się działo w tym roku na moim kanale i w tym przypadku uwzględniam tylko mój nowy kanał, już reszty kanałów nie uwzględniam, które są no, w tym przypadku teraz moimi starymi kanałami, ale muszę jeszcze wspomnieć, że dziękuję bardzo za ponad czterysta subskrypcji na kanale D J Limak. Nie wiem, jak to się stało, ale nagle tam jest czterysta subskrypcji. I również dziękuję za taką dużą aktywność pod, <laughs> pod tymi dwoma remixami na tym moim kanale. Wow, to jest w ogóle jakieś niepojęte dla mnie. I mam nadzieję, że do takiego poziomu subskrypcji i w ogóle uda mi się też dotrzeć na tym kanale. I jak mówiłem, właśnie ten filmik jest taki, można powiedzieć, że bonusowy, ponieważ wrzucam go nie we wtorek, tylko w środę. Ten filmik, mm, jeśli będzie YouTube pokazywał, że data wrzucenia to jest trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, zignorujcie to, bo ja to wrzuciłem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Po prostu, nie wiem, YouTube, którą ma strefę czasową i jak to uwzględnia, ale no, jest ten filmik wrzucony pierwszy jakby na nowy rok, więc no. I postaram się też w nowym roku o jeszcze lepszą jakość filmu, ponieważ jak już teraz sami widzicie, nagrywam ten filmik taki króciutki nowym telefonem, więc mam nadzieję, że na jakość nie będziecie narzekali. No i co? No i widzimy się w nowym roku. Cześć i narka.